Nagra-, nagrywam, ale zacząłem nie od tej strony, tylko od tej.
Zostanie zamknięty zamknięty szpitala. Przyczyna awarii nie jest znana.
A myślę, kabel idzie, to niech idzie sobie.
W Hiroshimie uczczono dziś pamięć ofiar wybuchu bomby jądrowej zrzuconej na miasto przez amerykańskie wojsko.
No i tak to teraz wygląda.
Dziś mija siedemdziesiąta czwarta rocznica jednej z najtragiczniejszych kart wojennej historii.
No to folią się nie sugerujcie, bo ona tylko była dana pod beton, żeby... Kurwa macia, do głośnego, dobra.
Pamięć ofiar uczczono między innymi uderzając w dzwon pokoju dokładnie o godzinie ósmej piętnaście rano czasu lokalnego w godzinie zrzucenia ładunku jądrowego na miasto.
Była pod beton, żeby teraz mógł lepiej kuć, żeby mi się cegłówki nie przykleiły do świeżego betonu.
Szef japońskiego rządu ponownie zwrócił się z apelem o całkowite wyeliminowanie broni nuklearnej.
I wolniej beton na górze sechnął, sech wysychał. No i widzicie, to jest dwie godziny kucia i jedno piwo.
W uroczystościach w Hiroshimie wzięło udział ponad pięćdziesiąt tysięcy osób.
No w sumie jedno, wpadłyby nawet trzy, ale przed tą dentystką, panią dentystką nie da rady.
szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku amerykańskie lotnictwo po raz pierwszy w historii zrzuciło na zaludnione miasto bombę atomową.
O, takie.
W wyniku wybuchu natychmiast zginęło kilkadziesiąt tysięcy osób, a do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zmarło w sumie około pięćdziesiąt tysięcy.
Ech, bogaty jestem, piję czeski browar, nie? No, no właśnie dlatego taki bogaty jestem, że muszę pić czeski browar, bo się bardziej opłaca pojechać do Czech kupić piwo niż w Polsce.
Maciej Nowak-Stryjewicz. Kancelaria prezydenta podsumowała czwarty rok prezydentury Andrzeja Dudy.
A kiedyś wam nagram, o co chodzi <laughs> z tym czeskim browarem.
Prezydent złożył dwadzieścia dwie wizyty zagraniczne i przyjął jedenaście głów państw i szefów rządów.
No a jeszcze jak tą akcyzę nową wymyślą, to więcej ludzi będzie jeździło.
W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy podpisał dwieście dwadzieścia dziewięć ustaw, skierował do Sejmu dziewięć inicjatyw ustawodawczych, ratyfikował i ogłosił sto dziewięć umów międzynarodowych, podpisał trzydzieści cztery rozporządzenia albo Trybunału Konstytucyjnego skierował zawetyzował stwierdzenie niezgodności ustaw z konstytucją.
No, no oczywiście takie coś w Kauflandzie, w innych sklepach, holba horska, która jest <laughs> prawie najtańszym z ich sortu hor-, holby. Kosztuje sporo więcej niż tam w Polsce, e Boże, niż w Czechach. No. Dobra, trzeba się ogarnąć,
Andrzej Duda jest prezydentem Polski od szóstego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku.
odkurzyć, przebrać trochę łeb. No i małe borowanko. Dobra. No to stało się. Mamy gdzieś trzydzieści trzy procent sufita wywalonego. Kurde, kto to włączył lampę? Idzie jakoś włączyć, ale dobrze. jeden zero dla dłuta. Właśnie padło. W sumie to tylko to było robione tym dłutem. Nówka była. Marka, kurde mać, no jest tutaj napisane jak byk. No niestety. Dewalt. Ale to jeszcze R K. Kurde mać. Słuchajcie, idzie jakoś zobaczyć? Nie wiem, wam pokazał. No, czy to jest ono? O. Dewalt. Jak nic. No i jeszcze kawałeczek zostało w środku. Nie, żebym przeginał podczas pracy, bo to od tego najczęściej pękają. Ale coś pękają, kurde, tak czy siak same robią sztuki jak było. Zaraz się wyciągnie. I mamy jeszcze <laughs> następnego Dewalta. No mam nadzieję, że nie pójdą. W każdym razie jeden zero dla e, Dłuta. <laughs> No. Godzina przed czternastą. siedemdziesiąt pięć procent wyrzucone. Tu żonka, zobaczcie trochę już. Ile taczek? siedem, osiem? osiem taczek wyrzuciła. Kropla potrzeb morza. No został jeszcze ten paseczek. I później będzie trzeba zrobić tu kawałek sufitu, żeby karton gipsy tamte użyć, co tam, o tu widać tam na boku, co są. No, widać jak człowiek brudny. Kurde, zapomniałem znowu lampę wyciągnąć, nie? Tylko na rękawiczkach czyściutki.
Ech, kurzu, kurzu, kurzu. No ale co zrobić? Trzeba odelżyć sufit. Dobra. A, jeszcze dzisiaj padnie to, to nagram, jak ładnie wygląda. Żona mówi zostawić, tak jak wygląda, tak jak teraz, <laughs> nic nie robić, kuchnię wstawiać. Dobra. <laughs> No to stało się. To akurat dłutko było no name. dwa zero dla sufitu. W sumie bym powiedział dwa zero, trzy zero, trzy do dwóch dla mnie, bo dwa wypiłem tu, browary, a jedno przy obiedzie, nie? No, ale to już mamy dwa punkty dla sufitu. No niestety, no tak, takie robią przecież tak, no, rzadko kiedy trafić jakieś lepciejsze. O, gdzieś to tam to rzuciłem, no ale wygląda tak to samo. Można zrobić z tego, do trampek wsadzić. No dobra. Żona poszła po drugie dłutkę jeszcze z Dewalta komplet, kompleto, tak. A na razie będziemy taki mini pici robić, zanim nie przyjdzie. To jest bodajże Makity. Też już troszkę swojej przeszło na pracach budowlanych. No, dużo nie zostało. Tu kawałeczek, bo, bo ta odległość nie jest pełna. Bo później szyna jest za tą ścianą. A jak ściana poleci, to już pojawi się dopiero perfidnie pod szyną, która jest za tym. Albo obok. Zobaczymy, jak tam będzie kuchnia większa do sypialni. No dobra. Kujemy dalej. No dobra, suficik wymachany. Godzina która, kochanie? piętnasta dwadzieścia sześć? No, szesnasta dwadzieścia sześć. Wyrzucone. Można by powiedzieć, że dwa do trzech, tak jak wspomniałem przed chwileczką. To to chwileczkę podziałało, bo żona przyniosła z Dewalta jeszcze jednego szpiczaka. To tak, dwa takie. No i żona też przegrała z gruzem w sumie, nie? Od jutra, <laughs> jutro trzeba będzie zacząć od naprawy kółkotaczki. <laughs> No, no to tak. Dwa, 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 dwa dłuta, no to mamy dwa dwadzieścia, tam parę złotych i cztery dychy w plecy. A ile to nie wiem ten, tego dętka, nie? Wiadomo, prąd za darmo. Sprawdzałem. Wszystko, co robiłem, za darmo. Także jest to dobrze. Trzeba tylko okienka teraz przymknąć. Radio wyłączyć. Odmuchać się, oką, Boże, okąpać, przedmuchać się. Ręce wymyć. Ja pierdolę. Kto tu taki burdel zrobił? Trzeba zrobić porządek, naprawdę. Ale to jak tylko tam te płytki się wyrzucimy. No i, i wyłączamy. Może okienko trzeba przymknąć. Widzicie, jaki burdel, bo to następny pokój czeka do skubania, do wszystkiego. Kurwa mać. Chociaż nie przeklinaj.
Nie wspominając, że trzeba będzie okno to niżej, to niżej przełożyć, ale to jest tak wstawione, żeby było zamiast drewnianych starych. No i dobra. Nie zaświecę wam, bo nie mam czym. A chyba w trakcie nie da rady. No. To widzicie, po co ta folijka? Wystarczyło, że trochę tu nie było. Nie wiem, co tu się kurde stało. I już ciężej szło odchodzenie. Dobra. Tak coś to. Dobranoc.